To, co się właśnie odpiernicza w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles, przechodzi ludzkie pojęcie, dosłownie wojna domowa. Policja strzela do dziennikarzy, wojsko zaczyna pacyfikować Los Angeles, a Donald Trump w tym czasie jedyne, co potrafi zrobić, to znów wysuwać debilne groźby. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, informacje i ciekawostki bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo już jutro kolejna dawka tego, na co tak naprawdę czekasz. A więc o co chodzi? Całe zamieszki zaczęły się od tego, że w Los Angeles, dokładnie rzecz biorąc w całej Kalifornii, mieszka około 40 milionów Amerykanów. Szacuje się, że nawet 10% z nich może być tam nielegalnie. I w momencie, kiedy Donald Trump ogłosił, że wyśle wojsko, żeby wspierało służby imigracyjne do Kalifornii, cała zadyma się zaczęła. Oczywiście ci, którzy są tam nielegalnie, zostali natychmiast wsparci przez tych, którzy są legalnie, bo jedni i drudzy produkują PKB Kalifornii. W tej chwili wojsko już jest praktycznie w Kalifornii, w Los Angeles i zaczyna pacyfikować to miasto. W tym samym czasie policja, która jest zarządzana przez gubernatora Kalifornii, omyłkowo postrzeliła dziennikarkę. Oczywiście nie było to celowe działanie. Jedynym debilnym i celowym działaniem, jakie w chwili obecnej właśnie jest egzekwowane, to działanie Donalda Trumpa, który nie tylko wysyła wojsko do Kalifornii, ale grozi Kalifornii odebraniem wszystkich, wszystkich federalnych subwencji. Wychodzi w tym momencie gubernator Kalifornii i mówi: Donald, ty weź ty kurna se policz, bo my jako Kalifornia to płacimy 40 miliardów dolarów do twojego budżetu na twoje wydatki. Więc jeżeli odbierzesz nam subwencje federalne, to w naszym budżecie zostanie 40 miliardów więcej. Kim jest Donald Trump? Po prostu jest populistą.